Siemanko widzowie, obiecałem, że w następnym odcinku, czyli właśnie w tym odcinku, wbijamy 29 tysięcy pucharków i oto to jest ten właśnie odcinek. Jak widzicie, brakuje mi tylko 4 pucharki dosłownie, żeby to wbić. I teraz to są jakby moje wszystkie postacie. Jak widzicie, mam ich 75. Oczywiście nie wiem w ogóle jakim cudem, ale jak możecie zobaczyć, nigdy nie miałem wszystkich postaci, a mam sławę światową i zbieram na Lili, a ogólnie... Dobra, zaczynamy rundę. W ogóle nie mogę się doczekać jutro, aż wbiję sobie tego ładnego, przepięknego skinka. Brakują mi tylko 4 żetony i będę miał tego cudownego, pięknego skina w końcu. Także wbijamy 29 tysięcy pucharków. Gramy z Surge'em, skinem, mam skina. Trafiłem w dropie. I jakbym mógł was prosić, dajcie mi subika. A teraz zaczynamy. I łapeczkę w górę oczywiście, dobra. Zaczynamy, zaczynamy, zaczynamy. Musimy chociaż czwarte miejsce zdobyć, żeby dostać 4 pucharki i wtedy już mamy to. I teraz... Kurde, dobra, nie udało się, ale dobra, zaraz to sobie nadrobimy. Kolejne 6 pucharków. Teraz jak wygram będę jaką postacią. Pierwsze miejsce to wygram i zdobędę w końcu te 29 tysięcy pucharków. No to zagramy sobie szelką. I gramy. Gramy. Obyśmy wygrali, bo w końcu zdobędziemy 29 tysięcy pucharków. Dobra. Może go sobie odpuścimy, albo w sumie na wylecie sobie weźmiemy. Może mi się uda chociaż kilka wybić. No dobra, zwiał nam. Ale czekaj, dobra.
To prawie go zabiliśmy. O, o. O nie, tam jest kit. Dobra, to odsuwamy się, bo z kitem na razie nie chciałbym zadzierać z kitem na razie. No, kit jest mega mocny, więc nie warto z nim zadzierać. Więc z kitem na razie nie zadzieramy. Dobra. Mamy jeszcze Gina, ale Gina też sobie odpuścimy. Kurde, ten kit nas tu goni. Wiem, że tu jest. A dobra, tam uciekł. To na luzie, bo tam sobie uciekł ten kit gdzieś. Albo tu jest, no dobra. Więc na spokojnie, o nie, tam jest właśnie ten kit. Ten wstrętny kit, ja go nienawidzę. Dobra. Szybko, dobra. Zaraz będę miał ulta i w końcu będziemy mogli pokonać tego Gina wstrętnego. Dobra, szybko. Nie, dobra, nie udało się. Dobra, mam ulta. I kurde, jest dobra teraz szansa, żeby zabić tego wstrętnego kita. Dobra, nie zwiał nam. Dupa, nic nie będzie. Nic nie będzie, teraz szukamy tego kita. Gdzie? Nie, skoczył na mnie kit, nie, dobra, może... Nie, dobra, ale piąte miejsce. To też jest dobrze, zanim wbijemy to, w końcu musimy to wbić. W końcu musimy to wbić. Jeszcze tylko 8 pucharków i będę miał 29 tysięcy. Także w końcu, widzowie, musimy to wbić. I dajcie subika jeszcze raz was poproszę, bo mam dopiero 2. A mam już dużo filmów i shortsów. Dobra, gramy. Jak widzicie, nawet mam sławę światową. Nie wiem jakim cudem, ale dobra. Gramy ta linii tutaj trochę. O. Dobra, czekaj, gdzie ona jest? Halo. Aha, dobra. No nie, w tej rundzie znowu jest jakiś kit, ale mam nadzieję, że w tej rundzie na nas nie skoczy. Bo wtedy będzie bardzo, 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 bardzo źle. O nie, nawet dwóch było kitów, ale na szczęście jeden już nie żyje. No dobra. Dobra, może to nam nie wyszło znowu, ale myślę, że zaraz nam wyjdzie. Może weźmiemy inną postać. Może weźmiemy na przykład Edgara. Weźmiemy Edgara. Jak widzicie, też mam do niego skina. Mam już go na 11 mocy, ale dobra. Gramy. Teraz oczywiście znowu musimy wygrać, bo bardzo chciałbym wbić te pucharki w końcu. Już tak długo na nie czekam, ale dobra. Zaczynamy rundę. I no nie, w tej rundzie znowu jest ten wstrętny kit, którego odwiecznie nienawidzę. Ale dobra, jakoś damy sobie radę. Dobra, widzowie, skoczyć na niego, dobra, skoczę.
Bierzemy go, kurde. Nie, dobra, nie. Nie, uciekamy, bo ten kit nas zaraz zabije. Uciekamy, goni nas, goni nas, widzowie, goni nas. Napiszcie w komentarzu, co zrobić w takiej sytuacji. Goni was kit. Co zrobić właśnie w takiej sytuacji, jeżeli goni was kit, a nie chcecie, żeby was zabił. Co zrobić w takiej sytuacji? Dobra, jest, widzowie, mega dobrze. Zabiłem właśnie kita. Teraz jeszcze Franka. Jest bardzo dobrze. Jest mega dobrze. O nie, tu i Meg jest dobra, ale zaraz ją idziemy pokonać. Jest dobra, jest mega giga dobrze. Pokonaliśmy kita i Franka jeszcze, więc jest bardzo dobrze. Możemy to wygrać. Może tak być, że wygramy. Oby tak było. Żeby mnie wspierać, dajcie subika i łapeczkę w górę. A my próbujemy to wygrać. O, widzę, że tu Meg próbuje go zabić, ale on na kogoś trafił tym ultem. Dobra, teraz, o dobra, tu jest ten Cordelius. Dobra, nie, dobra, nie, dobra, nie, dobra. Uciekamy. Halo, Cordelius. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, czwarte miejsce plus 4 pucharki. To też jest bardzo dobrze. Zaraz oczywiście musimy sobie nadrobić te pucharki. Dobra, teraz, widzowie, nie poddajemy się, wbijamy. To teraz musimy wbić chociaż... Musimy chociaż drugie miejsce mieć, żeby w końcu to wbić. Jak to wbijemy, to ja będę bardzo szczęśliwy. Jak wbiję w tym odcinku, w tej rundzie teraz mi się uda wbić 29 tysięcy pucharków, to każdy, kto obejrzy ten filmik, ten odcinek, daje subika. Dobra, ten Rico tam, odpuścimy go sobie, idziemy tutaj kluba. Dobra, gadżetem używamy i idziemy do niego. Dobra, tu w krzakach nikogo nie ma, dobra, nie ma nikogo. I trochę się boję skoczyć na tego Rico, bo on użyje gadżetu i wtedy on mnie zabije. Ale dobra, o dobra, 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 dobrze, że ona sobie nie poszła. Dobra, nie wiem, czy na tego Rico skoczyć, czy nie skoczyć. Ale dobra, wolę nie ryzykować i nie przegrać. Dobra, teraz, czy na niego skoczyć? Skoczyłbym, ale kurde uciekł, dobra. O nie, w tej rundzie znowu jest ten Kit, ale dobra. Jak wcześniej zabiłem Kita, to teraz też go zabiję. W tamtych krzakach, tam gdzieś jest jakaś postać, bo widziałem, jak tam wchodzi. Dobra, gonimy go, gonimy go, musimy go w końcu pokonać, gonimy go. O nie, tu jest inny Rico, nie, dobra, to jest inny Rico, ale to tak i tak musimy uważać. Dobra.
Dobra. Nie, dobra, dobra, uciekamy od tego kita wstrętnego. To jest wstrętny kit, ja go nienawidzę. No kit, proszę, przestań mnie gonić. Jak on na nas skoczy, to my uciekamy, widzowie. Widzowie, zatimuj, spróbujemy się z nim zateamować jakoś, ale dobra, nie wyszło chyba. Chyba nam troszeczkę, widzowie, nie wyszło. Dobra, odpuścił nam na szczęście. Dobra, skaczemy. Nie, dobra, nie ma tu go. Myślałem, że to będzie. Dobra. O, ten kit tu jest. Teraz tylko Rosa i kit. Jest, dobra, pokonałem kita. Teraz mam na stówę pierwsze miejsce. Pamiętajcie, jak teraz wygram pierwsze albo drugie i wbiję 29 tysięcy, to mi dajecie wszyscy, którzy obejrzą ten filmik, dają mi subika i łapeczkę w górę. I jest, w końcu to mamy równe 29 tysięcy. Odbieramy sobie 300 monetek. Dobrze, dobra. Widzowie, musimy się już żegnać. Do zobaczenia do następnego odcinku. Mam nadzieję, że ci, co będą oglądać ten filmik, dadzą mi subika. Nara.